Jak wiecie, od pierwszego nagrania na YouTube przeszedłem niemałą metamorfozę.
Dużo się nauczyłem i zrozumiałem. Zdecydowałem też, że iluzja to moja życiowa droga. Każdy uśmiech i emocje, które wywołuję sztuczkami, cenię jako wyjątkowe chwile. Odkąd zostałem iluzjonistą, moje życie zmieniło się i to dzieje się nadal. Dzięki Wam poznałem niesamowitych ludzi, podróżując po całej Polsce. Uwierzyłem w siebie, a teraz mogę dalej Was zaskakiwać. Od początku obserwował mnie inny iluzjonista, Adrian, czyli Just Edi Show. A teraz łączymy siły i razem tworzymy kanał na YouTube.
Dokładnie tak. Witajcie, kochani, na naszym wspólnym kanale. To będzie przygoda pełna interakcji,
Spotkań z fanami.
konkursów, występów na żywo oraz przede wszystkim super trików.
Ale na początku zasubskrybujcie nasz kanał Rozczarowani.
Dokładnie.
Wejdźcie na Facebook oraz Czarek Czaruje.
Just Edi Show.
Tam dodajemy posty, gdzie występujemy właśnie na żywo. Także bądźcie z nami.
A my gwarantujemy Wam, że ten rok będzie prawdziwie magiczny. Chcemy zabrać Was w podróż, gdzie z każdym odcinkiem będziemy zbliżać się do punktu i wydarzenia kulminacyjnego, które zaskoczy cały kraj.
Bądźcie z nami.
Rozczarowanie.
Rozczarowani.